Dobry, ja jestem Kolotar13 i dzisiaj zagramy sobie w League of Legends z KrystuS 2122. Nie no, tak serio to ja jestem...
Siemano, maneczko!
<laughs> Ja jestem Igos 14. <laughs>
Witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim
Na moim kanale!
kanale! Nie.
Tak serio, to ja jestem KrystuS i dzisiaj będziemy grać sobie z Januszem w League of Legends.
Na Krystiana kanale. Dokładnie.
Gram na koncie Igosa 14, ponieważ wymieniliśmy się na chwilę kontami. Wymieniliśmy się, tak. No <laughs> i ten. Ogólnie gram Jaxem w dżungli, a Varus Parus Kolotar gra na dekery. No i tyle chciałbym na wstępie powiedzieć.
Tak.
I no i też mogę powiedzieć, żebyście załapkowali ten odcinek, dali suba i życzę miłego, bardzo miłego oglądania tego bardzo kulturalnego odcinka.
I wcale nie będzie bólu dupy.
No właśnie, że dostajemy po mordzie. No, SSW Rengar.
I tak tego nie.
No czy on ma komputer z drewna? Czy internet?
Tak. Zrobił taką pauzę po prostu.
Kolotar, co ty robisz? Nudzić się?
No, mi się nudzi.
Nudzić się, kolego, nudzić się. Dobra. Przygotujmy swoje skille na ten mecz. Musimy się zaprezentować z jak najlepszej strony, bo jak będzie na przykład taki oglądać, wiesz, SKTT1
Tak, dokładnie, faker. Może jeszcze.
i wiesz, będą chcieli mnie wziąć do tego.
Do dupy.
Będę musiał grać dżunglę Fakerowi. Nie wiem, czy się zgodzę, nie wiem.
No.
Musiałbym przemyśleć tą ofertę.
Nie wiem ogólnie, co ty masz w dupie, że sobie tak myślisz.
Ja tak myślę. No to jest prawda.
No. Tak myślisz.
Ale, bo słyszałem, że w H2K chcą mnie za Jankosa, bo Jankos Smurf to taki pajac. I ten.
No, na pewno.
<laughs> No jak nie, jak tak?
Wiesz, każdy ci uwierzy.
No jak nie? Ja jestem challenger. O co wam chodzi? O, wow, w końcu gramy. Brawo.
Tak.
Komputer Rengara. Jesteś świr. Napiszę mu tak. Rengar.
Twój komputer to świr.
Czekaj. You have wooden computer or internet.
Your PC.
Ale mu pocisnąłem teraz. Zaczynamy sobie z W. A czemu z W? Ponieważ będziemy mieć autoataki. Napiszę tak XD, żeby nie było.
Nikt nie wie.
PC. PCV. Okna PCV.
PCV.
<laughs> Okna PCV.
PCV ma drewniane, tak?
Tak, ma drewnianą głowę.
Ma drewnianą rurkę przewodzącą. No!
Sprawdźmy na Kolotar 13 tego pięknego skina. Tak, ten skin kosztował całe 0 RP. Możecie mu zazdrościć.
Nie nakosztował mnie.
Napiszcie w komentarzach Janusz hashtag bogacz. Janusz hashtag bogacz.
Ja mam ogólnie 10 skinów łącznie.
O prześwir, a ja 10 tysięcy.
No.
Co ty robisz, ty kolego? Kolego.
Jakby przeciwny Gibus powiedział kutasów w dupę, ale nieważne, czekaj.
Patrz, ej, patrz na mnie. A nie, dobra, nie będę robił tego, co chciałem robić.
Ogólnie...
No bij to, Rengo.
Nie wiem. Nie no, dobra, już nic.
Kolego mój. Dzięki, ziomek. Dzięki. Ty mu napiszę, żeby nie było.
Ta Morgana chyba ma item. Co? No co za...
Dobra, mamy go.
Zapata. Ja...
Frajerzynka. Ej, co to było? Kolotaro. Dobrze się czujesz?
Nie wiem co.
A czemu nie ma z nami Igosa? Wiecie czemu? Bo jest sfelem. Tyle mogę powiedzieć w temacie.
I znowu go szkalujesz.
No, Kolotar. Czemu quitujesz?
Już ciebie szkaluję może.
No, quitujesz z gry, kolego. Powiedz nam, czemu ty tak brzydko robisz i quitujesz z gry.
Nic nie powiem.
Ale czemu?
Oddalam to pytanie.
O, Reconet. No, już prawie w bazie jesteś, ale...
Jeszcze.
Masz pierwszy poziom. I dwa farmy.
Też biegłem. Ogólnie mi Morgana zabrała jedną.
Jedno, o kurcze, no to chyba zadzwoń na pały. No brawo.
No ja też.
Brawo, Rengo. No, can I go top?
Ja
No. No, I'm the best player. No, Varus. Please. Please, dzwońcie na policję. Widzicie? Nie widzicie? Z kim ja gram? Widzicie? I mówicie, nie szkaluj Janusza.
Mhm.
No to jest spoko, ziomek. A summoner has disconnected. A summoner has reconnected.
Chyba że był karton na multikontach i tak mi wypisał.
No. No właśnie, to Karton stworzył te multikonta, nie ja. To ja...
No, Kartus! Kartus!
Kto umarł w ogóle? Aha. 02 Rengar, nice. O, reconnected. Nice. No, brawo Janusz. Jestem z ciebie dumny. Zrekonektowałeś. Czemu mam lagi? Co, miałem 40 FPS-ów? Nie, to się tak nie może być. Miałem 40 FPS-ów, dzwonię na policję.
A ogólnie Bo ogólnie w jakiej jakości nagrywasz?
Fajnej.
Ale jakiej 720, 60 czy 1080?
A. 1080 tysięcy. No i nie ma nic w dżungli.
Może jeszcze 4K.
8K.
8K.
No.
Tak?
No idę, ej, idę, idę.
8.
Dawaj ją. Dawaj, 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 ogień. Dawaj Morgana, dobrze, dobrze. <gasps> Ja umrę. Morgana. Dobra, nie, ja nie będę nic pisał. Ponieważ mam dobrego AD carry. Ach, Kolotar. Polecam.
Nie odzywaj się. Nie odzywaj się do mnie.
Dobra, nie skomentuję zachowania tej Morgany. Ja bym najlepiej wszystkich wyszkalował, śmietników. A Talux co robi?
No. Dobrze, szkalowanie ci pomoże.
No na 100%. Help top. No help top. No wiecie?
Help top.
Najpierw chodź tu, Lux. No i co robi Lux? Nie no, polecam brązy.
Nie?
Lux. Aha. I Janusza mi jeszcze wywaliło z rozmowy na Skype'ie. Aha, no na stuna nie dałem. Fajnie. Jeszcze fajnie, że Janusza wywaliło ogólnie. No co jest? Lux zawczy, nie no. Ogólnie fajnie, 3 na 5 polecam. 3 na 5 i Rengar 02. No to wygramy to i ja 0-1 na 100%. Piękna gra będzie. Piękna gra nam się układa, widzę tutaj. Lux sobie awczy pod wieżą, ale co tam, nie no. Fajnie się awczy pod wieżą. Lubisz Lux tak fajnie awczyć pod wieżą? Ja tam się muszę przejść do tego Rengusia. Kocurka.
No Janusz! Wywala mi przez ciebie. Lola. Czy ty, Janusz, w ogóle jesteś tutaj obecny?
Nie, nie jestem wcale.
No to fajnie było, wiesz, bo masz tak Masz pierwszy poziom.
Krystian, wiem. Teraz ja mam ogólnie bardzo ważne pytanie w sprawie kanału, kiedy odcinki z CS-a.
Kiedy odcinki z CS-a? Jak będę miał nowy komputer.
No. A to kiedy będzie?
Myślę, że gdzieś tak za tydzień, dwa.
Dobra, czekajmy 8 miesięcy. Dobra, kiedy ci odblokują konto na Szyjcie wtedy?
1000 dni.
No, jeszcze 999. Nie oszukuj.
No sorry, sorry, przepraszam widzowie.
Zostało 999 dni.
O kurczaki. La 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 la. Lo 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 lo, dawaj. O Jezus, Jezusku.
Co ci?
No, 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 pierwszy level, to mi.
Spokojnie, ja to jeszcze nadrobię.
Mhm. No 3 na 5 ogólnie jest ładnie.
Ja się dopiero... Jak to 3 na 5?
No bo Lux też sobie awczy. Very good. Very good, good, good. Why no remake? Why? Because he played, but now he didn't play. No.
He didn't play?
Played, no. Czyli czas przeszły.
Tak, dokładnie. On teraz nie talerz.
Co?
Bo jest play. Play talerz.
No. Co?
Nie, played.
Played.
Nie play.
Co to za różnica?
Played.
Chłopie. Weź się uspokój.
Nie, to jest grał, a talerz. Co to za różnica?
Ej, idź się zabij, kolego. Dobrze, jest moc. Jest moc w tym ganku. W tym ganku byłem solo. Ale to był dobry gang.
W tym ganku byłem solo.
No, bo biłem się solo na Aszkę, która została po mordzie. Dobrze jest, dobrze jest. Jest zarąbiście nawet. Ej, bo oni chcą nam wieżę spuszować. Nudzi im się?
Ej, mieliśmy pokazać, jaki nie ma, jakiego...
Idiot, idiot! Mamy 3 na 5 i mam ci gankować topa. I powiedz mi, kolego... Nie, dobra, zostawię sobie, niech puszują mida. Open mid najlepiej, oczywiście.
Ej, przyjacielu.
Co? O, reconnect.
Mieliśmy bardzo pokazać, jakiego nie mamy bólu dupy.
Co?
Mieliśmy bardzo pokazać, jakiego my nie mamy bólu dupy.
No, nie wyszło nam. Może dlatego, że Kolotar awki jest.
No nie wyszło to. No. No.
To jest jedna z przyczyn.
Dobra.
I fajnie, oni sobie grają duo mida, gdy na midzie nie ma nikogo.
Mam tam.
I to jest najlepsze. Co ja mam grać na topie?
Ja muszę pokazać.
VS Poppy? Chyba cię porąbało, kolego. Oksinuj załóż, elo. O ty, chodź tu, chodź tu. Dawaj, dawaj. Oj. O lol. O lol. O lol. Ale dostałem od Sfelkoza. Dobra, potrzebuję rezisty. Okej, to już wiem.
Od Cwelkoza?
Mhm. Dawaj. Dobrze. Dobrze, Renguś.
No to ja tutaj.
Dawaj, Renguś. Uważaj, nie daj się. Dobrze, Renguś. Turret destroyed, kurczesz, blaszkasz.
Dobrze, Remus.
No, jak on umarł? GGWP. Grajże! Nie, śmierdziel. Co tu Popka robi? Nudzi jej się? Nudzi jej się?
Tak. Ja też się nudzę w sumie.
To zacznij grać, kolego.
No dobrze.
Zapomniałem, nie umiesz.
Ej, no ale po prostu.
Ech, to było dobre.
Tylko mnie szkoluje.
Dobra, leżysz, psie. Ty ruda suko. Chodź tu. Ci wyrąbię, to zobaczysz. Dobra, już.
Ej, gdzie on sobie pobiegł?
Easy. Co to? Aszka.
Ej, tam Xin idzie. Ej, Xin idzie tam pewnie.
Nie dam ci się, fuck się głupi. Executed. Ha, fuck you. Ha, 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 ha. Easy, młocie głupi. Dobra, robię to. Hextech Gunblade. Dawaj. Dawaj ją na solo. Jedziesz ją. Tylko musisz przyfarmić trochę, Kolotar. Nie, na razie nie bij się, tylko farm.
No wiem.
Only farma.
Tylko że ona tutaj stała sobie w krzakach i patrzyła.
Dobra, dobra, ale farma. Tylko last hity. Kolotar, masz 19 farmy.
Useless. Trochę taki, powiem. A sprawdźmy, czy się wszystko nagrywa. Bardzo.
Wiem, że ja mam last hitować, wiem.
O, pięknie się wszystko nagrywa chyba. Pokaż OBS.
No chyba.
Tak, pięknie się wszystko nagrywa w 60 FPS-ach.
Ale może ci...
Nie no, miodzio.
Ale tak samo może ci wyjebać dźwięk i nie będziesz miał nagrywki.
Nieprawda. Nie oszukuj. My friend.
A tak nikomu się nigdy nie stało?
Nie, mi. O, idzie tu popka.
Tobie nie. Na przykład wywaliło bardzo znanemu youtuberowi Jankowi 084.
Popka idzie. A masz. Tak. Ja zabijam się. Nie mam szansy.
Fuck. Fuck, fuck, fuck.
Z świnką popka.
Nie, zwolniła mi kryta. Chyba mi szmatę.
O ty suko! Nie wiedziałem, że tak daleko możesz skakać. Vel'Koz nice hacks, I report you for hacks, report you for skin private.
Vel'Koz nie. Nice hacks, report your for hacks, report you for skin per you.
Aha. Aha. XD. Aha. XD. Ej, może byście zabili tego cwelkoza, który nam puszuje drugą wieżę nam idzie. A nie, po co? Ogólnie robi smoka, a nie, no to jest wygrana gra, elo.
Ja idę.
Jest easy wygrana gra. Tak bym powiedział. No, on się na combo ściągnie, kolego.
O fuck, bo widzicie w powietrzu.
Ej, patrz, ja go zniszczę, bo on nie jest taki dobry.
No.
Trzeba się na niego wlecieć, na niego.
Ej, aha, ścięły mi się klawisze.
Bylaka śmierdziela. Od tego.
Dobra.
No zabij się. Masz smite'em w mordzie. Myślałem, że mi sksujesz.
No ja też.
Bym cię zabił chyba. Ja tu flesza. Farm, farm. Koleżko. Vel'Koz no hacks. No serio? Nie wiedziałem. Kto chyba zabił? Nie wiedziałem. Rengar zabił, nie? Rengar, jak się feedniesz, to możemy to wygrać. Jax i Rengar dobra pozycja, tak.
Właśnie możemy.
No, jakby trochę Varus przyfarmił i Lux wróciła.
No dobra, to jest... Dobra.
Co tylko mówię, że jakbyś przyfarmił, to było dobrze.
Cześć, zaraz będę.
Gdzie ty idziesz? Aha. Gdzie tu ktoś jest? Nie ma nikogo. O Jezus, bardzo. Dobra. Recollect, wow! Mówiłem, że Lux wróci. Mówiłem, pajace najgorsze. Lux wróciła, Janusz. Słyszałeś o takim cudzie? Może tego Cwelkoza możemy zabić, bo to jest dobry cel. Dobrze. Czemu asysty nie dostałem? Aha. Nie no, fajnie mówię.
Bo nie zdążyłeś?
Guys, I'm sorry. Ej, idź tam, Lux.
Dawaj, ogień, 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 ogień. Dobra. Wróciłaś się, potrzebuję 11. Oh. Told me that I can go play.
Gdzie to jest?
Okej, okej. No, że tata przyszedł do niej.
Ale se trafiła.
Idę, idę.
Fuck.
LOL! Ty szmato ruda.
Ale
Ty ruda szma...
fajnie.
Nie dam ci.
Fuck.
Zostawiał. Znaczy, zostaw go.
A
Zostaw go. Mówiłem ci, żebyś go zostawiła. Dobrze, double kill Jax, elo.
puść ją.
Jest tam popka, świnka?
Najlepiej, żebyś jeszcze montażu zrobiłbyś montaż i byś wstawił mema, powiedziałem puść ją.
Dawaj, ulti. Dawaj.
To było bardzo, bardzo było.
Ej. Ty suko.
Ej, tak się nie robi.
Co za debil. Nie mam warda. Elo.
Nie ma warda.
Vamos.
O nie, on nie ma warda. On ucieknie. Zrobi to.
O kur...
Zrobi, nie zrobi tego. Ty zrobi.
Morgana, chciałem do ciebie skoczyć, ale mnie zestunowali niestety. Przykro mi. No weźcie, pomóżcie tej Morganie. Dawaj, Varus, szybko. No dawaj. Pięknie, Lux. Prawie zasnajpiłaś. Dawaj, Varus.
Ej, nie.
Strzelaj. Dobrze, dobrze, masz asystę.
No, ale ja nie będę miał nigdy killa, bo...
No ale asystę masz, asysta też dobra jest.
Ale ja mam 0,45.
I co z tego, asysta zawsze spoko. Dawaj, dawaj go, dawaj, ulti. Masz ulti? Nie, dobra, nie.
Nie mam.
Cofaj, cofaj, on cię może wysadzić na kombola. I teraz się cofnij do bazy i idź na tego, na bota farmić. Bo musisz wrócić do gry trochę.
Bardziej na topa.
Na bota.
Na bocie nie ma nic.
Dawaj, Renguś, nie daj się.
No, ja nie dam rady. No, on tam się spali.
No go... Co za debil ten Vel'Koz? Vel'Koz głupi.
<laughs> Co on zrobił? Co to za ul?
Pójdzie tu? Nie, nie pójdzie tu. No szybko, szybko. Bang, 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 bang.
O fuck, nie! Nie, zostaw mnie!
Idę.
Nie, no. Nie, bo on ma niemiłosierny atak speed.
Wiadomo. Co się dzieje? O, karma.
To
Karmazon.
jest działa.
To jest Jax, elo, pajace.
A co pajace, tak?
No fajnie, jeszcze Poppy we mnie wleciała.
A co klimat?
Dobra, co chcę? O, rezisty się bardzo mi przydadzą.
No, a ty...
Na tego cwelkoza i na tą karemę. Karłemę.
Falkoza.
No, to jest taki cwelkos, taki typowy cwelkos.
Dobra, Lux się zrobiła.
Dawaj, dawaj Lux. Dobrze. Pomarańczowo.
A ja nie wrócę do gry.
Elo. Lamuso. Dawaj, Lux, nie daj się. Wybuchnij je. Dobrze, dobrze. Nie może nam Poppy spuszować tego tureta. A, ale musi. Dawaj na nią, bo ona się za bardzo, za bardzo, nie wiem co.
O, tak tu.
Wart. Dobrze, dobre slow. Polecam. No aha, fajny sprint. Chodź tu, karma gdzieś tu jest. Idzie tu popka, dawaj, dawaj na tą popkę.
Ono tu jest. Tam, ona to... Ulta?
Nie, o Jezus! Zawijamy się.
Ilu ich tu jest? O fuck!
Morgana, uciekaj. Lol, prawie bym umarł.
Morgana uciekła. No to...
Siema.
A ja już nie żyję. O fuck! Nie! Gdyby to nie wybuchło, to ja bym jeszcze przeżył.
Tak to fajnie.
Ja nigdy nie umiem do tej gry. Nie nauczę się nigdy ponownie grać. Ja już nie umiem w tą grę.
Dobrze, dawaj, dawaj, pomóż. Dawaj, dawaj. Nie, dawaj, no. Lux.
No co ty?
No Lux.
Halo?
A nie ma many, no tak. Dobra. Wybaczam.
Aha.
Tak trochę. Tak na pół trochę.
Na pół trochę?
Nie, nie dajcie mi spuszować.
Dobra.
Nie możemy. Musimy się utrzymać przy tej grze. Musimy utrzymać się do late'a. Lux będzie kosić. Jax będzie kosić. Rengar też będzie kosić. Vel'Koza trzeba będzie unieszkodliwić.
A, tylko że ja nie będę koksić.
No to farm.
Nigdy.
Masz 50 farmy, kolego. No to się nie dziw. Ja mam 60. Zamiast iść tak na topa, przyfarmić trochę.
No to idę, tylko że tam Lux pójdzie.
To trudno, no to wiesz, trzeba za siebie myśleć, kolego.
Trzeba zawsze ode mnie.
Nie płacz. LOL, ty szmatą.
Nie można traktować tego meczu na poważnie. O czym ja myślę?
Mój red buff. O co wam chodzi znowu? No to
Nie!
zajebiście. Fajny Vel'Koz ogólnie.
Ale dobrze to zrobił. Bardzo.
O Jezu, 1000 kombola dostałem w 3 sekundy. Znaczy 1500.
Ogólnie trafiłem kruka. Co ona robi?
Dawaj, nie! Lux. A, jakbyś tą klateczkę trafiła. Ta Lux, ej no Lux, potrzebujesz więcej many, nie widzisz o tym? Robisz i te podmany, Morello robisz.
Ona książkę pod many musi zrobić. Nie no, muszę to. Aha, oni mi dam.
Ej no.
A ja muszę cofnąć.
A, nieważne. Nieważne! Nice team work. A, surrender, oczywiście. To będzie najlepszy pomysł. Poddać tą grę. Po co walczyć?
Ale...
Lepiej poddać, no nie? Polityka prawdziwych brązów. No. Tak to ja.
No, im bliżej brązu 5, tym jest bardzo zabawniej.
Zajebiście zabawnie. Mnie to tak śmieszy, że... Uhuhu, tak śmiesznie, że... Uff. Ej, Kolotar, wiesz, że to się kameruje? Jak nie umiesz grać?
Wiem.
Dostajecie tam wszyscy po mordzie?
Zamknij mordę, ty przebrzydła kurwa parówo.
Jak ty do mnie mówisz?
No i jak kurwa mam mówić?
Lol, dwa takie loły tam. Dobra, jestem John Rambo.
Monopoly chuj będziesz mnie kurwa oceniał.
Jestem... No. Słabszych mogę.
Kurwa gorzej, gorzej niż karton, kurwa.
Co, jakiś problem masz? No, fajnie.
Tak.
No fajny fokus. Zajebisty. Nie wiem, kogo mam bić w ogóle. Elo. Lamusy. Co? Co mogę powiedzieć? Co mogę powiedzieć? No nic nie mogę powiedzieć, bo ta gra była nie wiem, zrąbana. Powiem tak ładnie. Zrąbana. No i co? No i tak to jest, jak się gra 3 na 5 na brąz 5. No i 14 5 Vel'Koz 0, 7, 2, 5, 4, 5, 8, 12, 9, 10. I powiedzcie mi, jak mam tą grę wygrać? No wytłumaczcie mi, bo ja sam...
No przecież ty nie jesteś kurwa jakimś bogiem.
No wiem,
Ty umiesz kurwa najlepiej na całym świecie kurwa grać.
no ale ja bym chciał wyjść z brązu, wiesz? Tylko grając 3 na 5 będzie ciężko, tak szczerze.
Tylko że to jest konto Igora.
No i co z tego?
No, ej, może byście się nie byli, tylko odpuszowywali. Tak.
A co, kurwa? Zostaw tą farmę.
Teraz to sobie możesz ją w dupę wsadzić. Trzeba było w 10. minucie farmić.
No to chuj będzie miał kurwa obrazek.
Kiedy ja cię obrażam? Powiedz mi.
No! Zawsze!
Zawsze i wszędzie policja. Ta będzie. Zostaw mnie. Dzięki. GG, dzięki za oglądanie. Dajcie łapkę w górę. Albo w dół. Nie no, pod tym odcinkiem powinna być łapka w dół, ponieważ Kolotar to taki słaby śmieć.
Za... Słaby śmiech, zamknij tą mordę, jebany cwelu.
<laughs> Jak mnie obraża. Ludzie, napiszcie J Kolotar w komentarzach. No i dzięki za oglądanie.
Jak ja mam nie mieć kurwa bólu dupy?
<laughs> Ze mną grał Kolotar. No na razie, papa.
I spadam, <laughs> Nie no, nie gram już.
<laughs> Dobra, dzięki za oglądanie, no i na razie.